Siema zdrapacznicy, dzisiaj przygotowałem Wam siedem zdrapeczek o wartości osiemdziesięciu złotych. Gra o milion jedna sztuka, dwie sztuki codzienne tysiąc oraz cztery sztuki nie czas umierać, czas wygrywać. <laughs> Pamiętaj o łapie, jeżeli się podobało, oraz subskrypcji, gdzieś tutaj jest przycisk, a ja się biorę za drapanie i widzimy się za moment. dziesięć złotych.
osiem, trzydzieści pięć, piąteczka, następna piąteczka i siódemka. dziesięć złotych, trzydziestka piątka, dwadzieścia razem, trzydzieści, piątka, czterdzieści i siódemka, pięćdziesiąt złotych. Podsumujmy, nie czas umierać dziesięć złotych, codzienne tysiąc pięćdziesiąt złotych, co nam daje łączną wygraną sześćdziesiąt złotych, minus dwadzieścia złotych z całego drapingu, czyli jest ok, mamy na następny film, a ja się z wami żegnam. Jeżeli macie ochotę wspomóc kanał, opis niżej. Do zobaczenia. Hej!